Dobrze, jestem. Chciałabym powiedzieć, że ustawiłam kadr, <laughs> ale nie ustawiłam kadru, tylko po prostu włączyłam telefon. Bo na przykład mój narzeczony, jak powiedzieć, że źle wyglądasz, nie mówiąc, że źle wyglądasz, powiedział mi: daj mi, ustawię Ci kadr, zanim nagrasz to, co chcesz dzisiaj powiedzieć, żebyś ładnie wyglądała, a nie tak jak ostatnio. <laughs> Dzięki, kochanie. Dzięki. Dobrze, pośmialiśmy się. No, tak dla rozluźnienia sytuacji. Natomiast dzisiejsze tematy nie będą ani śmieszne, ani wesołe. Trudne będą. To jest chyba takie najbardziej prywatne i najbardziej szczere, co do Was powiem, od kiedy w ogóle się pojawiliśmy jakkolwiek jako projekt Pies w social mediach. Więc postaram się to streścić, mimo że to będzie długa opowieść. Więc za bardzo w szczegóły nie będę się wdawać, ale powiem Wam, co się wydarzyło i na przestrzeni tego, co się wydarzało, będę odnosić się, jaki to miało wpływ na projekt Pies, ale może od nowa. Generalnie chodzi o to, że ja mam tak w głowie zakodowane, że projekt Pies, czyli szkolenie psów, to jest moja praca i ja w tej pracy muszę być zawsze profesjonalna. I jakby raczej się staram trzymać życie prywatne z dala od pracy. Ja jestem, no jakby tak od samego początku mojej kariery zawodowej, nazwijmy to, w gastronomii. Jestem wychowana na pracy w Sheratonie i w różnych takich drogich, ekskluzywnych markach. I tam mi zawsze było wpajane do głowy profesjonalizm, jakość obsługi, klient jest najważniejszy i tak dalej. No i wiecie, jak ma się 17-18 lat i ktoś ci non-stop takie szkolenia robi, że właśnie jakość obsługi, profesjonalizm i tak dalej, to potem to gdzieś w tej głowie zostaje. I mimo że staram się podchodzić do pracy tak bardzo na luzie, to wiem, że mam gdzieś z tyłu głowy. Że mam gdzieś z tyłu głowy, że ja muszę być ciągle profesjonalna i moje życie prywatne nie powinno wpływać na projekt Pies. I ja w ogóle uważam, że to nie jest do końca oszustwo, no bo ktoś by mógł powiedzieć, że ja, nie wiem, oszukuję albo kłamię, tak? Bo wchodzę na zajęcia i uśmiecham się, czyli tak trochę nakładam maskę, że jestem szczęśliwa i mam super dzień, a tak naprawdę na przykład zdarzyło się coś bardzo, bardzo złego, przykrego, tragicznego w moim życiu, no ale o tym nie mówię, więc tak oszukuję tych ludzi. Ja nie uważam, żeby to było oszustwo, no bo zobaczcie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład, nie wiem, kupujecie wymarzony samochód albo rower, albo idziecie do salonu sukien ślubnych, bo czekacie na swój najważniejszy w życiu dzień, który jest na przykład waszym ślubem, waszym weselem i chcecie kupić tą najpiękniejszą dla was suknię ślubną, a pani, która wam ma sprzedać tą suknię ślubną, ma dzisiaj na przykład bardzo zły dzień. I ona oczywiście ma do tego prawo, bo na przykład, nie wiem, rozwodzi się z mężem, kłócą się o coś, nie wiem, o dzieci, o jakieś sprawy finansowe i ona jest taka sfrustrowana i taka dla was niemiła i taka opryskliwa, że wam po prostu Psuje cały experience tego, co przed chwilą miało Wam dawać tak dużo radości, nie? I ja uważam, że to jest nieprofesjonalne, że jakby oczywiście współczuję takiej kobiecie, która ma jakieś tam problemy, ale ja jako klientka w tym momencie wolałabym, żeby ona była profesjonalna i żeby ona jednak się skupiła na mnie i na tym, że to jest mój super dzień i ja chcę kupić suknię ślubną. I ja wychodzę z takiego założenia w Projekt Pies, tak? Że jak ja jestem w pracy, to Was nie powinno interesować, że mi się życie wali na przykład, nie? No, ale <laughs> co innego praca w temacie szkolenia psów, a co innego działanie w social mediach, przynajmniej tak mi się wydaje. Bo w zasadzie my z Krzyśkiem już od wielu lat działamy na YouTubie i działamy na Instagramie. I tutaj, no wcześniej jeszcze na Facebooku. I tutaj mam wrażenie, że to nie do końca jest takie stricte relacje praca, praca, nie? Dlatego uważam, tak dzisiaj doszliśmy do wniosku z Krzyśkiem, pogadaliśmy, że to, co Wam naobiecywaliśmy na koniec tamtego roku, że będzie dużo zmian i tyle nowości i tak dalej. I to, że no pewnie zauważyliście, że ostatnio i tu jest cisza, no na YouTubie to jeszcze tam się staramy powiedzmy jakąś tam aktywność utrzymać. Jest nas dużo mniej. Ja się dużo mniej tu pojawiam, dużo mniej do Was gadam, dużo mniej opowiadam, dużo mniej wrzucamy jakichś takich po prostu filmów ze spacerku i tak dalej. No bo właśnie dlatego, że w prywatnych rzeczach działo nam się bardzo źle ostatnio. No i to z Waszej strony może wyglądać w taki sposób, że no obiecywaliśmy, pokłamaliśmy i nic z tego nie wyszło. Dlatego dzisiaj powiem Wam, co się wydarzyło. No tak w skrócie mniej więcej. Powiem Wam, jakie to miało wpływ na Projekt Pies. No i jakie będą zmiany. A zmiany będą takie, że tutaj, nie na zajęciach, no na zajęciach dalej powiedzmy, czy tam na konsultacjach <laughs> będę profesjonalna, przynajmniej będę się starać. Natomiast tu trochę będziemy Wam bardziej pokazywać, co się u nas dzieje. Znaczy pod tym względem, że jak mam beznadziejny dzień, tak jak wczoraj, miałam takiego doła, że po prostu masakra, to zamiast się zaszywać poza internetem, a będę z Wami ugadana na, nie wiem, na jakiegoś live'a, na jakąś pogawędkę, to po prostu Wam powiem, że mam gorszy dzień. Albo wezmę Was z psem na spacer, bo często jest tak, że jak mamy do dupy dzień, to po prostu idziemy sobie z Krzyśkiem, ze Snickersem gdzieś się wyciszyć na długi spacer i też Wam o tym powiem, żebyście po prostu wiedzieli, co się u nas dzieje. Przydługi ten wstęp. Zapomniałam Wam chyba powiedzieć, że opowieść będzie długa. No dobrze. No to teraz tak. Ostatnie kilka miesięcy. Pod koniec roku na takich rutynowych badaniach okazało się, że mam dość sporego guza.
No i okazało się, że mam jakby dwie opcje po wszystkich możliwych biopsach, rezonansach, badaniach dodatkowych. Albo okaże się ta opcja bardzo, bardzo negatywna, co oznacza, że zostało mi mało czasu. Albo okaże się ta opcja bardziej pozytywna, że nie jest tak źle, zadziałamy chirurgicznie i będzie wszystko w porządku. Więc to już były pierwsze stresy. Jak się okazała ta opcja numer 2, czyli że spoko, nie umieram, <laughs> fajnie, no to chcieliśmy z Krzyśkiem właśnie tak jak co roku zmienia się rok, mamy nowe plany, nowe ambitne cele, jeśli chodzi o projekt Pies, no i to wszystko zaczęliśmy Wam zapowiadać, bo chwilowo sytuacja się uspokoiła. Stąd były te nasze obietnice, że się będzie dużo działo w pierwszym kwartale. No ale w połowie stycznia wylądowałam nagle w szpitalu. Okazało się, że wcale nie jest tak do końca kolorowo, tam z różnych względów i różnych komplikacji. No i tak trochę trafiłam do szpitala w nocy, rano mnie od razu obudzili, bo lekarz jak zobaczył moje wyniki, <laughs> to powiedział, że to jest zagrożenie życia i trzeba mnie natychmiast operować. Więc nawet poprzesuwali kolejkę jakichś kobitek, które czekały na operację, żeby mnie operować. Co skutkowało w projekt Pies tym, że te plany, które mieliśmy, to już abstrahuję od tego, że tam trochę legły w gruzach, bo ja fizycznie dochodziłam do siebie miesiąc po tej operacji, no to ja nagle wylądowałam w szpitalu, gdzie ja mam zaplanowane kursy grupowe, ja te kursy miałam prowadzić, ja odbieram telefony, ja odbieram maile, ja z Wami koresponduję, ja się przygotowuję siebie i Was do tych kursów. Więc nagle musiałam wszystkie grupy poinformować, że ja nie poprowadzę tych zajęć. No a ja z tym moim byciem profesjonalną nie powiedziałam nikomu, że leżę w szpitalu właśnie po operacji i nie najlepiej się czuję ani psychicznie, ani fizycznie. Tylko po prostu poinformowałam, że kurs poprowadzi Nina. Nina wtedy była na etapie szkolenia się, wdrażania, miała jeszcze się chwilę ze mną wdrażać, no ale nagle <laughs> nie miała wyjścia. Ani ja nie miałam wyjścia, ani ona nie miała wyjścia. Oczywiście dźwignęła sytuację, natomiast no źle się odbiera telefony i rozmawia z Wami wtedy, kiedy Wy się cieszycie, że odebraliście szczeniaczka z hodowli i on jest taki super uroczy i chcecie się z nim zapisać na szkolenia, a ja Wam tutaj co mam truć o tym, że leżę w szpitalu. No, ja zawsze miałam takie, wiecie, poczucie też w głowie, że no nie chcę robić marketingu na tym, że nie wiem, jestem chora, leżę w szpitalu, jest mi źle i tak dalej, bo to nie o to chodzi. No więc jak już wyszłam z tego szpitala, no i próbowałam dojść do siebie. Zresztą niektórzy z Was trochę o tym wiedzą, bo już powiedzmy pod koniec mojej tej pierwszej rekonwalescencji, jak wyszłam ze szpitala, robiłam spacerek socjalizacyjny, taki krótki i musiałam wszystkich, którzy byli na spacerku socjalizacyjnym, przepraszać, że się nie przywitam z psami, no bo Byłam poszywana i tak dalej, więc psy nie mogły po mnie skakać, nie mogłam się z nimi za bardzo witać, więc taka byłam, wiecie, mało ruchliwa, nie mogłam biegać. Zresztą wtedy ten godzinny spacer. Godzinny, ja byłam na takim etapie, że dla mnie godzinny spacer po 3 tygodniach wyjścia ze szpitala był dużym wysiłkiem. W ogóle po wyjściu ze szpitala, nie wiem, kilka dni Krzysiek się ze mnie śmiał, bo daleko doszłam, bo zrobiłam spacer, który trwał 3 minuty i musiałam wracać do domu, nie? Więc no to jest trudna po prostu sytuacja. Zwłaszcza jak chciałabym, żeby projekt Pies było pozytywne i żeby raczej przekazywać Wam tą moją pozytywną energię. Bo ja nie lubię smęcić, narzekać. I nawet jak mam doła, to jeden dzień sobie popłaczę, powkurzam się, podołuję się, a potem chcę działać i chcę z powrotem być pozytywna. Na szczęście tej pozytywnej energii w sobie mam dość sporo. No, <sighs> dalej. Przede mną jeszcze kolejna operacja. Nie wiadomo kiedy do końca. Nie wiadomo, co z tej operacji wyniknie. Stąd jak do mnie czasami dzwonicie i piszecie, że jak to jest, że ja już nie prowadzę zajęć, ale jednak prowadzę zajęcia online, no bo wiecie, łatwiej mi odwołać zajęcia pojedyncze online niż całą grupę 5 psów, czy tam 15, jeżeli to są 3 grupy. Łatwiej mi siąść na krześle i poprowadzić zajęcia wtedy, kiedy się źle czuję, albo kiedy mnie coś boli, albo kiedy jestem po operacji, niż pójść do psów, które skaczą, ciągną, nie wiem jak się zachowają. Ja potrzebuję też być taka bardziej mobilna na zajęciach, więc tak tłumaczę się, dlaczego u nas jest wiele zmian. Zresztą większość planów, no prawie nic nie dociągnęliśmy, to co miało się wydarzyć w pierwszym kwartale, no bo ten pierwszy kwartał minął nam na tym moim szpitalu, leczeniu, nie wiadomo co dalej i tak dalej. Zresztą teraz jest co maj. W tamtym roku, przecież ja jeszcze mam adresy mailowe pozbierane, bo w tamtym roku planowałam, że w maju ruszymy z kursami trenerskimi, takimi na żywo, czyli dla osób, które chcą zostać instruktorem szkolenia psów, miały być kursy. No i nie zrealizowałam tego. Miało to być w maju, no i co? Mamy maj i nic z tego. Wiem, z czego to wynika, ale jestem wkurzona, bo wiele rzeczy nie dopięliśmy. Wiele rzeczy i projektów nam gdzieś tam wisi. Ale doszłam do wniosku, że żeby wilk był syty i owca cała, to najlepszym rozwiązaniem będzie to, jeżeli będę z Wami szczera. Po prostu. Jak w niedalekiej przyszłości będę znowu leżeć w szpitalu, to Wam po prostu powiem, że jestem w szpitalu i <laughs> dlatego jest mniej storek, ok? Jak będę miała spacerek socjalizacyjny zaplanowany, ale przed tym spacerem okaże się, że ustalili mi termin operacji, to po prostu odwołam ten spacerek i Wam powiem, że dlatego, że mam operację. Jak nie będziecie pytać, dlaczego już nie prowadzę zajęć indywidualnych, to zamiast unikać odpowiedzi i zastanawiać się, co powiedzieć, to Wam po prostu powiem, że no, na dzień dzisiejszy stan mojego zdrowia jest taki chwiejny, więc żeby nie robić zamieszania, Aga i Nina przejęły pałeczkę, a my z Krzyśkiem będziemy działać online'owo.
I będę to trochę traktować w taki sposób, że te nasze sociale to są takie, że wiecie, że jak czasami będę miała gorszy dzień, to Wam powiem, że mam gorszy dzień. Nie? Jak będę poobijana, poszywana, to Wam powiem, leżę poobijana, poszywana, dlatego mnie nie widzicie na spacerach. Zresztą ostatnio się tak zastanawiałam, co sobie nasi kursanci myślą, którzy non stop Krzyśka spotykają na spacerze ze Snickers. Bo ja tak opowiadam o tych spacerkach, a na przykład cały miesiąc to Krzysiek chodził na spacer ze Snickersem, no bo ja nie mogłam. <laughs> Ja nie byłam w stanie zrobić godzinnego spaceru. Wiecie, ja się teraz z tego śmieję, bo teraz mi już trochę łatwiej, bo ten miesiąc już 2 miesiące minęły, ale wtedy mi nie było do śmiechu. Zresztą jestem taką <laughs> osobą, że wiecie, że jak czegoś nie mogę, to mnie to bardzo, bardzo denerwuje. I właśnie przez to, że nie chcę wzbudzać jakiegoś współczucia i wiecie, robić z siebie taką ofiarę i taką biedną, żeby mi ktoś zaraz, o tutaj, nie wiem, żalisz się czy coś. Nie, nie o to chodzi, że się żalę, tylko chciałabym, żeby szczerze móc Wam powiedzieć, słuchajcie, chwilowo z moim zdrowiem jest tak, a nie inaczej. Wynika to z różnych kwestii i jestem niedyspozycyjna w tym tygodniu, nie? I spoko, żebyście o tym wiedzieli. A Krzysiek przejmuje chwilowo pałeczkę, albo będę Wam nagrywać leżąc na kanapie coś i opowiadać. Więc jakie będą zmiany? Zmiany będą takie, że będzie nas tutaj więcej. Mnie, Snickersa, Krzyśka, bo nie chcę, nie, wyrzucam do śmieci spinanie się, że mam gorszy dzień albo gorzej się czuję i nie chcę Wam tego pokazywać. Nie? To wyrzucamy do kosza, będzie nas więcej. W związku z tym, że nie biorę udziału w zajęciach stacjonarnych raczej, no to będą i live'y, i będzie więcej konsultacji, i pojawią się nowe kursy online, pojawią się też te plany, które gdzieś tam mieliśmy zaplanowane na pierwszy kwartał. Też, a przepraszam, powiedziałam, że nic nam się nie udało zrealizować. Udało nam się zrealizować to, że jesteśmy na siłowniach w całej Polsce. <laughs> Znaczy, co prawda będziemy chyba niedługo już znikać, no nieważne, ale to nam się udało zrealizować, no bo to są takie rzeczy, które mogę robić w domu i nieważne, czy siedzę w dresach, czy się źle czuję, to tam nagrać film zawsze mogę, nie? Więc nie znikamy, działamy. Natomiast nawet jeżeli jesteście naszymi kursantami i właśnie chcecie z nami, ze mną mieć zajęcia, to to nie jest tak, że Was nie lubię, że mam w nosie Waszego psa i nie poprowadzę zajęć, bo mam takie widzimisię albo mi sodóweczka uderzyła do głowy, tylko mam ku temu swoje powody. Ok? No, tyle. Długo to było. Ciężkie to jest dla mnie. <laughs> Nie lubię być taka, wiecie, słaba.
nie w pełni sprawna, no to jest dla mnie takie ciężkie, jak to się dzieje. Na szczęście chwilowo jest tak w miarę okej. Zobaczymy, jak się sytuacja dalej potoczy. Jak ktoś wysłuchał tej mojej długiej <laughs> opowieści, no to mi będzie bardzo miło. Pozdrówcie piesełki, wygłaskajcie, idźcie na spacer, jak macie gorszy dzień i pamiętajcie, że nieważne, co się dzieje, naprawdę, naprawdę nieważne, co się dzieje, będzie dobrze. Tylko trzeba mieć pozytywną energię i działać.